Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie na konferencji po meczu dwudziestej szóstej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy, w której to zespół P G E F K S Stal Mielec podejmował drużynę Jagiellonii Białystok, a wraz z nami trener drużyny gości, pan Maciej Stolarczyk. Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór.
Poproszę o krótkie podsumowanie dzisiejszego spotkania.
No, dzisiejszy mecz zaczął się dla nas bardzo dobrze. Strzeliliśmy zaraz na początku bramkę. Myślę, że, że tą kontrolę nad meczem mieliśmy w szczególności w tym pierwszym fragmencie sporą. Zespół z Mielca nie mógł nam zagrozić. Co z kolei odmieniło się zupełnie w drugiej części meczu, gdzie, gdzie źle, źle weszliśmy w to spotkanie w drugim, w drugiej części z mniejszą ruchliwością, z, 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 z mniejszą aktywnością i przez to zostaliśmy zepchnięci do, do, do obrony. No i dzięki temu też Stal Mielec strzeliła bramkę i, i później miała swoje sytuacje. Co prawda my, my też sytuacje swoje mieliśmy i, i, i no z tego powodu na pewno e, jesteśmy źli, rozczarowani. Zresztą tak jak wszedłem do szatni po, po meczu, to, to, to widać było na, na, na twarzach, na, w nastrojach zawodników ogromne, ogromne rozczarowanie dzisiejszą, dzisiejszym przede wszystkim wynikiem. Szanujemy ten punkt, ale, ale nie będę ukrywał, że, że apetyt mieliśmy większy i, i, i no ten apetyt nie, nie, nie został dzisiaj zaspokojony. No ale też trzeba zwrócić uwagę na, na, przy tej zmianie trenera w Stali Mielec widać, że, że ten zespół otrzymał nowy impuls i, i był mocno zdeterminowany.
Czy mamy jakieś pytania?
Marcel Kowalczyk, pod, Podkarpacie Live. Trenerze, ja chciałem się spytać po tym spotkaniu, czy mógłby pan powiedzieć, czym różni się zespół Stali prowadzony przez Adama Majewskiego od zespołu prowadzonego przez Kamila Kieresia?
No to trudne pytanie na pewno, bo, bo ten ogrom pracy, który włożył trener Majewski w ten zespół i, i tą filozofię, którą on preferował, to, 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 to było widoczne przez, przez tak naprawdę ten cały okres jego pracy. Przyszedł nowy trener, co prawda znam trenera Kieresia, bo współpracowaliśmy razem.
I tutaj trudno mówić o, o po tych raptem kilku, kilkunastu dniach, aby, aby hmm, określić jakąś jasną różnicę. Oczywiście każdy trener ma swoje kluczowe punkty, kwestie, na które zwraca w większej mierze uwagę i pewnie tak jest i tutaj. No, także nie chcę się odnosić za bardzo do, do, do tego, bo to bardzo trudne pytanie, ale, ale no, tak jak wspominałem przy, przy relacji z tego meczu, na pewno ten impuls spowodowany nowym trenerem dzisiaj był widoczny.
To ja zadam łatwiejsze <laughs> pytanie trenerze, chociaż to już się powtarza. No właściwie zawsze, kiedy prowadzimy i nie potrafimy dowieść tego zwycięstwa do końca, bo, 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 bo pan opowiada o tym, jak to było, a, a pytanie jest, dlaczego tak było? Dlaczego znowu nie? Kiedy Stal jest jednak w dołku, no bo, no bo jest, kiedy nie wygrywa meczu na, w rundzie rewanżowej, szybko dostaje bramkę, a jednak to my nie potrafimy dorzucić drugiej, a kasujemy, kasujemy, inkasujemy, inkasujemy niestety. Dwunasty remis w sezonie. No, nie wypływamy ciągle nad powierzchnią, ale to słabo to wygląda w kontekście tego, że trzy mecze ostatnie w sezonie gramy naprawdę z trudnymi rywalami. Zresztą ci też są trudni, prawdę powiedziawszy.
Nie ma co ukrywać, że nie ma łatwych rywali. No, przekonała się o tym, nie wiem, Pogoń grając z Koroną, no nie ma łatwych rywali. To, to liga jest tak skonstruowana, iż, iż i, i tych, tych zdecydowanych faworytów nie ma. No rzeczywiście to, to jest nasz, nasz problem, nie ma co ukrywać, że wygrywamy kolejne spotkanie, znaczy obejmujemy prowadzenie w kolejnym spotkaniu i nie potrafimy, nie potrafimy z tej kropki nad i postawić, strzelając kolejną bramkę, czy, czy dobrze się w tej sytuacji broniąc. To na pewno nasz, nasz problem i temat no, do pracy. No ale dlaczego? To, to na pewno jest bardzo mm, trudno odpowiedzieć jednoznacznie na takie pytanie, bo, bo pewnie gdyby taka odpowiedź była, to pewnie by, by, by takiej sytuacji nie było. Na pewno jest to naszym tematem i, i mocno pracujemy nad tym, żeby to, żeby to zmienić.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? To wszystko. Dziękujemy, panie trenerze.
Dziękuję bardzo.
W drugiej części konferencji prasowej wraz z nami trener P G E F K S Stali Mielec, pan Kamil Kiereś. Dzień dobry, panie trenerze. I poproszę o podsumowanie dzisiejszego meczu.
Dzień dobry. No na pewno wszyscy to widzieli, że pierwsza połowa, można powiedzieć, że do zapomnienia. Zagraliśmy słabe zawody, mieliśmy swoje problemy, przeżywaliśmy trudne momenty. No na pewno nie jest to dobry moment, kiedy, kiedy jest zmiana trenera, jest nowy trener i w trzeciej minucie się traci bramkę. To na pewno nie jest dobry punkt wyjścia, ale tak jak powiedziałem zawodnikom w szatni, no też tak mecze się toczą, że Są takie momenty, gdzie przede wszystkim, no, nawet jak chcesz, coś nie idzie, ale musisz, musisz przetrwać i można powiedzieć, że my tą pierwszą połowę w jakimś stopniu, mając dużo problemów taką z tempem gry, z, z płynnością gry, yy, trzeba powiedzieć jasno, Jagiellonia gdzieś yy, była w takich momentach, gdzie, gdzie mogła wsunąć drugą bramkę. Może to nie były takie klarowne, bo też bardziej nadziewaliśmy się na takie, powiedzmy, prostopadłe piłki i, i, i nie do końca sobie, powiedzmy, potrafiliśmy ułożyć grę pod kątem Jagiellonii w nałożeniu się na tego rywala. W przerwie no, dokonaliśmy takiej, powiedzmy, korekt, jeżeli chodzi o uwagi pod kątem tego, jak Jagiellonia gra, jak się zachować w kilku sytuacjach. Na pewno nie był to łatwy moment, bo mm, wiadomo, drużyna mentalnie też była w trudnym momencie. Moim zdaniem udało się tutaj do zawodników dotrzeć. Zresztą potwierdzili to wychodząc za drugą połowę, bo od razu na początku drugiej połowy, już w czterdziestej siódmej minucie strzał Gettingera na krótki słupek, gdzie, gdzie broni Alomerović, to już była druga sytuacja. W pięćdziesiątej minucie Mak wyrównuje, także od samego początku było takie widać nasze zdecydowanie i wydaje mi się, że druga połowa jest takim prognostykiem w kontekście następnego spotkania. Stworzyliśmy sporo sytuacji, cały czas wierzyliśmy do końca, że możemy wygrać, nie, nie cofaliśmy się, stosowaliśmy pressing. No sporo sytuacji stworzyliśmy, patrzyłem teraz w statystyki osiemnaście do siedmiu dla, dla Stali. Były sytuacje Hiszpański dwa razy w sytuacji podbramkowej, Domański głową, no kilka razy było blisko, czegoś tam zabrakło. Okej, tutaj w jakiejś perspektywie ten punkt niczego za dużo nie rozwiązuje, bo ani Jagiellonia, ani Stal też sobie takiej sytuacji w tabeli nie, nie poprawiły, ale z perspektywy tego, że drużyna przegrywała i miała duże problemy w pierwszej połowie, na pewno trzeba uszanować to, że drużyna ma taki mentalny zysk po, po, właśnie po, po tej pierwszej połowie i może sobie go transportować do pracy na ten tydzień, na następny mecz. Ja tak patrzę na tą drugą połowę, to patrzę w ten sposób, że widzę fundament do tego, żeby się przygotować i na Widzewie powalczyć o trzy punkty. Tak, tak na to patrzę, także dopisujemy punkt. Za bardzo tutaj <clears throat> nie będziemy tego gdzieś mocno eksponować, ale, ale to jest moim zdaniem punkt kolejny dopisany i, i walczymy dalej.
Czy mamy pytania? Prosimy przedstawić się i podać redakcję.
Marcel Kowalczyk, Podkarpacie Live. Trenerze, ja się chciałem zapytać, co się wydarzyło w szatni podczas przerwy, bo wyszliście na drugą połowę całkowicie odmienieni na lepsze. Dziękuję.
No, tak jak powiedziałem już, w pierwszej kolejności na pewno korekta tego, co, co było złe. Druga sprawa, taka korekta w kontekście ustawienia naszego w niektórych momentach na Jagiellonię. Także tutaj trochę momentu taktycznego, ale na pewno parę słów padło, ale to już zostawiamy między co w szatni, to w szatni zostaje. Na pewno, na pewno była duża motywacja, na pewno Ważne było to, że było widać to, co też powiedzieli sobie zawodnicy, że, że mecz się jeszcze nie zakończył, że, że walczymy i, i rzeczywiście zawalczyli. No ja też tak patrzę na to, że jest takie powiedzenie, że ktoś jest charakterny. Jeżeli sobie coś powiedziałeś, no to wyjdź i rzeczywiście to zrób. I zespół to w drugiej połowie zrobił i ten charakter było widać.
Przemek Cynkier, redakcja Hej Mielec. Trenerze, ja zapytam inaczej. Ten jeden punkt, czyli brak zwycięstwa, to trener sobie tak kalkulował, że to jest pierwszy mecz, pierwsze starcie w Ekstraklasie tutaj w Mielcu na Solskiego, taki debiut, czy jednak było grube nastawienie na trzy punkty i takie rozczarowanie będzie?
Znaczy było, było duże nastawienie na trzy punkty, ale też jak przyszedłem tutaj, starałem się jakby taki fundament podejścia tak trochę równoważyć. Nie chciałem tego w jakimś stopniu mocno przepompować. Na pewno drużyna no, potrzebowała przełamania, w jakimś stopniu no, przełamanie jest. Jest, jest strzelona bramka, dawno, dawno ta bramka w Mielcu nie padła. Także no, zależy jak na to patrzeć. Ja patrzę na to, że mm, bardziej patrzę na to, że jest, że jest zysk, w żadnym stopniu nie, nie, nie zamierzam w sobie budować takiej, nie wiem, frustracji, niedosytu, bo po prostu muszę z siebie to wyrzucić, bo muszę tą energię w, no, wrzucić jak jutro do szatni, muszę coś konkretnego powiedzieć, zaplanować na, na Widzew, także, także no, dla mnie to jest cenny punkt, mimo wszystko, bo przegrywaliśmy.
Robert Kaczmarek w cieniu Piterów. Panie trenerze, po tym dzisiejszym meczu, jakie pan wyciąga wnioski, co należy poprawić w grze zespołu?
Na pewno, na pewno pierwsze co to jakby wejście w mecz, bo też no, słabo weszliśmy w spotkanie, ta bramka też, strata bramki mocno usztywniła zespół, czyli takie, takie powiedzmy wejście mentalne, na pewno nad tym trzeba popracować. No jest, jest, jest wiele aspektów też jakby, też jak patrzę, no chcemy, pokazaliśmy w drugiej połowie, że chcemy też takich sporo faz, nie tylko być zespołem, który się wycofa na własną połówkę i, i broni, szuka kontry, ale też pokazaliśmy, że chcemy grać na połowie rywala pressingiem. Na pewno w tym pressingu jest ileś tam elementów takich do wychwycenia, które no, można jeszcze bardziej po prostu no, doskonalić, nakreślić, że, że można robić to lepiej. Na pewno stworzyliśmy sporo sytuacji. No, nadal mówimy o tym, że trzeba być skutecznym. Ja też, tak powiedziałem, nie przyszedłem tutaj, bo dużo się mówi, że nie ma Hamulicza, tak? Ja na to nie patrzę. Zgodziłem się przyjść tutaj, pracować w układzie takim, jaki jest. Też stwierdziłem, że w tym zespole jest kilku zawodników, jak, jak powiedzmy Mak, Matras, Wlazło, którzy tam sporo bramek w Ekstraklasie, bo niektórzy ponad dwadzieścia strzelili. Zakładam, że jeżeli jesteśmy w polu karnym, to każdy z zawodników musi być napastnikiem. Przy stałym fragmencie Matras, jeżeli uderzy głową, to jest napastnikiem w sytuacji. Także na pewno ta skuteczność też, też trzeba nad nią pracować pod kątem takim treningowym, ale też mentalnie tutaj budować taką pewność w głowach zawodników.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania?
Dzień dobry, Bartłomiej Płonka, Przegląd Sportowy. Panie trenerze, czy nie kusiło pana dokonać zmian w przerwie, bo ta pierwsza część była bardzo słaba? I dlaczego dopiero tak późno na boisku zameldował się Koki Hinokio?
To znaczy, tutaj to dosyć dobre pytanie, bo, bo rzeczywiście pierwsze to zszedłem do, do swojego pokoju, bo zawsze wiadomo, zawodnicy dostają te dwie, trzy minuty i w głowie miałem właśnie, czy, czym reagować, tak? Czy, czy, czy przede wszystkim zmianami, ale uznałem, że jakby na początek tej pracy i, i z, przede wszystkim pracowałem tutaj dziesięć dni. Ja coś widziałem jak gdyby w treningach. Widziałem w czwartek była taka gra wewnętrzna, która sprawiła, że był spory z niej optymizm i ta gra wewnętrzna miała właśnie taką namiastkę tej drugiej połowy. Dlatego no, podjąłem taką decyzję, chociaż mówię, zastanawiałem się nad zmianami, ale podjąłem decyzję, że, że zawodnicy i od razu wszedłem w szatni, powiedziałem, że nie zmienię, po prostu chcę zobaczyć reakcję, chcę zobaczyć yy, po prostu no, jak zawodnicy zareagują na, na tą sytuację, jak, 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 jak podejdą mentalnie, jak podejdą taktycznie. Też brakowało mi takiego większego zęba, także tego na pewno gdzieś yy, chciałem.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Nie widzę, to wszystko. Dziękuję, panie trenerze. W trzeciej części konferencji prasowej wraz z nami zawodnik P G F K Stali Mielec Kamil Kulk. Kamil, podsumuj według ciebie, jak wyglądało dzisiejsze spotkanie.
Dzień dobry. No mamy troszkę niedosyt po tym spotkaniu. Gdzieś w tej drugiej połowie przeważaliśmy, mieliśmy swoje sytuacje. Zabrakło nam tej drugiej bramki, kropki na D, na D. No bo wiadomo, że pierwsza połowa nie była najlepsza w naszym wykonaniu, ale, ale w tej drugiej stworzyliśmy dużo więcej okazji i mieliśmy nadzieję do końca, żeby, że zabierzemy dzisiaj trzy punkty.
Czy mam jakieś pytania?
Przemek Cynkier, Hej Mielec. Kamil, dobry mecz w Warszawie, później dwa mecze takie, półtorej meczu takie słabsze, znowu druga połowa dobra dzisiaj z Jagiellonią. Jesteście w stanie przedłużyć na więcej niż jeden mecz tą swoją dobrą dyspozycję? Jesteście w stanie pójść za ciosem? Co wydarzyło się przede wszystkim w szatni w przerwie?
No, zdecydowanie uważam, że jesteśmy w stanie pociągnąć tą dobrą grę dalej. Już pokazywaliśmy to w tym sezonie nieraz, że jesteśmy w stanie grać regularnie i, i grać dobrze. I mam nadzieję, że ta druga połowa będzie takim impulsem, która, który poprowadzi nas już do, do końca sezonu, że będziemy dobrze grali i punktowali.
Robert Kaczmarek w cieniu Piterów. Ten remis dzisiejszy to mentalnie wpłynął pozytywnie, czy raczej no, no niezbyt pozytywnie?
No, wiadomo, że przed meczem nastawiliśmy się na trzy punkty. Pierwsza połowa, tak jak już mówiłem, była średnia w naszym wykonaniu.
I po tej drugiej połowie no jest jednak niedosyt, bo gdzieś strzeliśmy ładną bramkę, mieliśmy kilka jeszcze fajnych okazji, słupek, jakieś tam strzały. No i jednak troszkę jest niedosyt, ale to na pewno zadziała mobilizująco na następne mecze. Doda nam wiary w siebie i, i będziemy szli po trzy punkty w meczu z Widzewem.
Możesz zdradzić, jak wyglądała przerwa, o czym rozmawialiście, jak reagowaliście, że w piętnaście minut taką dużą metamorfozę przeszliście?
No, z, z, o czym rozmawialiśmy? No przede wszystkim o tym, co robiliśmy źle, czyli o, o zakładaniu nasze, naszego pressingu i, i gdzieś skorygowaliśmy to w przerwie. No i każdy wie, w jakiej sytuacji się znajdujemy i, i myślę, że dołożył jeszcze od siebie więcej. Po prostu każdy chciał ten mecz wygrać, tak to wyglądało i, i myślę, że to samo z siebie tak wyszło i, i, i zremisowaliśmy.
A co się stało w tej trzeciej minucie właśnie, że padła ta bramka? No to chyba wina raczej obrońców była.
No, wina obrońców, yy, powiem tak, każdy obrońca zawsze jest zamieszany w bramkę, no bo jest obrońcą. Yy, co się stało? Ciężko mi powiedzieć teraz, co się stało. Musimy to sobie przeanalizować na chłodno, na gorąco, nic nie będę, nie będę się wypowiadał na ten temat.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? To wszystko, dziękujemy bardzo.
Dzięki. Dzięki.